Idziemy do stacji uzdatniania wody dla odmiany może, co?
Go to water treatment control.
Mhm. Tak. No weź to forsuj.
Tak jak mówisz, już forsuję. Duszka z sprężyny.
No tu, tutaj jeszcze jakiś jest.
O, biorę, nie? Tu masz jeszcze misia do sformowania.
Topar. Lekka amunicja. Osa przeszukałeś?
Nie.
Nie potrzebujesz amunicji? O, sto amunicji. No to już było, dobra.
Nie, już nazbierałem, kurwa, tej amunicji. Znaczy jeszcze mam na razie starczająco.
No ja sto mam, nie też.
No ja też. Chyba sto dziesięć nawet więcej. Aha, tu jest ekstrakcja.
Ekstrakcja.
Znaczy, no, winda. O, tu masz ten. A ja sobie sprawdzę budyneczek.
Mhm.
A Bartek nawabia, nie? <laughs>
Tak. A ty się schowałeś, cwaniaku.
O, to by do czegoś było potrzebne.
Kurwa, to to długo otwiera.
No. Pompka magnesów nie chcę. Magnesów się nazbierałem wcześniej. Chociaż chuj, wezmę i najwyżej je wypierdolę, nie?
Tak. Uszkodzony rdzeń, stopar.
Jak mi będą przeszkadzać.
Spalone obwody elektryczne. Dobra. Niech będzie. Ja miałem taką klawiaturę, taką starą Razera, nie?
Mhm.
I brat mi kupił jakąś taką chińską, ale fajna jest, bo jest mała, ale jest ciężka taka, nie? I cichutka. Kurwa, po prostu idealna.
No a widzisz, elegancko.
No, dwie i pół paki, dużo i niedużo. Ja w tym budynku jestem jak coś.
Mhm. Dobra.
Nasiona, ładowarka. No zaraz będę. Zardzewiałe narzędzia, jeszcze dwie szafki są. Nasiona. Kurde, towaru tu? Oni, co to? Pierdzi.
O! To ty nie.
Nie, pająk kurwa tam łazi nad tobą.
O, ale mi się zacięło. O kur...
Jest tu kto?
Ja. O, ale mi się tnie. Tu ktoś jest. O, ale mi się... Grafika no shoot.
Okay.
O panie, ale mam pikselozę.
To wszystko lutowane już. Mówisz?
No. Gdzie ty jesteś? O tu. No ja, ja, ja tu byłem, nie?
No tutaj.
Tam jakaś laska jest, ale... Pozyt...
A tu byłeś? Tu?
Nie, tu nie byłem. Możemy iść. Pozytywnie do świata nastawiony. O ja, panie, zaraz będę full.
Ja też.
Pompa wodna.
Powerbank.
O ja już jestem full.
No to co, desancik.
O kurwa. Kurwy syn. Jaki, no poczekaj się, uleczę trochę. No teraz to już mi sprawnie idzie, kurwa. Nawet leczenie.
Ja to chyba mam, jestem pełniutki.
Ja też, ale jeszcze bym coś może... Dobra już. Ok. Bo nawet jestem przeciążony. To taki granat rzuciłeś? Nie.
Nie.
Dobra, gdzie jest winda, ty? Poczekaj.
No.
Tu.
Head home at the water treatment elevator.
Gdzieś pod nami chyba, nie? Czy nie? Nie, tam przed nami.
Nie, tam. Możemy iść tu na dół, nie?
Mhm. O kurwa, a co zszedłem?
Dobry jesteś.
Ekspresowo. Komandos. Ach, stary, w, w gromie byłem, to wiesz.
Ninja. No.
Na siłownię chodzę, to
Ta. To się liczy, nie?
sprawność jest. Tak. Kurwa. Tędy mówisz? O, mój... Myślałem, że nie wskoczy. O, tędy polazłeś. Kurwa, nie ma siły biegać.
Dobra, ja lecę, odpalam, kurwa, wołam tego.
Nie, bo mi się zejdzie.
Windę, nie? Winda też szybko nie przyjedzie.
No. Dobra, trochę odpocznij, kurde.
Czekaj. Ona się już otwiera?
Nie jeszcze. Już tak.
Jest, dobra.
Do kogo ty strzelasz?
Ale jeszcze nie włączaj, nie? Jeszcze nie włączaj.
No, no.
Zobaczyć, co ten skurwiel zrobi.
Oho. Zajebie nas.
Nie, bo on, on właśnie nic z tym nie może zrobić, nie?
Aha. Możemy z nim powalczyć.
No.
Teraz?
No, nie wiem.
Idzie.
Uciekł.
O kurwa. No mały włos bym <laughs> został.
Znowu został.
Kurwa.
<laughs> Kurwa. Spóźnialski, nie? Cygarek, kurwa, kupię, bo chyba nie dostałeś na komunie. <laughs>
Masakra.